Dalej oczekujemy na promocję związaną z PGL Majorem Stockholm 2021, ale w dniu dzisiejszym popatrzymy sobie jeszcze raz na RMR-a. Jeszcze raz dlatego, bo ostatnio nagrałem film, w którym to właśnie mówiłem, że to może nie być taka głupia inwestycja, także na twoim miejscu zastanowiłbym się nad tym, czy może właśnie kasy nie wpakować coś takiego, gdyż po prostu może to być po pierwsze pewniejsze, gdyż de facto ciągle nie mamy stuprocentowej pewności, że ta promocja dalej będzie. Po drugie, te przedmioty już trochę są na rynku i trzecie, czyli dość istotne, te przedmioty mega straciły na cenie, co jest wiadomo plusem dla nas, czyli jakoby dla inwestorów, którzy chcą włożyć na to kasę, gdyż po co po prostu za coś przepłacać, tak? To jest najprostszy wniosek, jaki możemy stąd wysnuć. W dniu dzisiejszym chciałem się skupić na takiej jednej kwestii, którą po prostu muszę poruszyć, a mianowicie coś, co jest według mnie takim prawie że pewniakiem. Mówię prawie że, gdyż oczywiście to, co mówię, jest poradą tak na dobrą sprawę, więc tutaj nie ma nic takiego w 100% pewnego, aczkolwiek może ci dać trochę do myślenia i jeżeli rozważysz właśnie jakieś ruchy na markecie, może ci to w jakiś sposób pomóc i taki jest cel właśnie tego, jak też innych moich filmów.
Trochę lipa z ekwipunkiem, wbij koniecznie na Hellcase'a, otwieraj skrzynki oraz ulepszaj swoje skiny i teraz twój ekwipunek będzie jakoś wyglądał. Pamiętaj koniecznie o kodzie fijako, który daje ci darmową kasę, oraz o kodzie fijako 15, który daje ci 15% bonusu do twojego pierwszego depozytu. Mega polecam.
Zobaczmy sobie na market, jeżeli sobie wejdziemy tak na dobrą sprawę teraz na Steama, możemy sobie wziąć oczywiście przedmioty z Global Offensive'a i sobie wpiszemy wszystkie z turnieju, czyli jednego wstecz, czyli oczywiście z RMR. To, co nas tutaj powinno interesować, to to, że tych przedmiotów różnych jest bardzo, bardzo dużo, ale my sobie sortujemy cenę oczywiście od najniższej i to, co możemy zobaczyć, to to, że niektóre naklejki są warte 5 groszy. Powiedziałbyś, 5 groszy zdarza się i tak, tanie, bo dużo ich jest, to ja nie ma się co dziwić, Evil Geniuses 100 Thieves, ich było chyba najwięcej, jak dobrze pamiętam, ale już jeżeli sobie zjedziemy troszeczkę niżej, możemy zobaczyć, że za 6 groszy mamy naklejkę Nemigi, tak? Nemigi jest niecałe 100 tysięcy, także możemy zobaczyć, że nakład jest dużo, dużo mniejszy i ta naklejka, wiadomo, tyłka nie urywa, wiadomo, ona w przeszłości też jakiejś super cudownej nie ma, praktycznie cały czas trzyma swoją cenę, wiadomo, że tam wcześniej kosztowała może 7 groszy podczas to właśnie, czy nawet 10 groszy po końcu tej promocji, ale możemy zobaczyć, że najniższy pik właśnie tej to naklejki jest teraz, tak? Co warto nam zobaczyć, to to, że jeżeli zbliżymy na ostatni tydzień, ta naklejka również ma tutaj wylewy, gdzie tutaj nawet, uwaga, 13 i 12 listopada mogliśmy zobaczyć cenę, która spadła nawet na 3 grosze, tak? 3 grosze to jest taka magiczna bariera, bo to jest praktycznie najmniejsza kwota, za jaką można cośkolwiek sprzedać na Steamie, tak? Po prostu taniej się żywcem nie da. Także ten przedmiot po prostu osiągnął totalne, totalne dno, jakie tylko mógł, stoczył się na maksa, tak? Za tym idzie, pierwsza lampka się zapala, druga taka, że po prostu tańszy ten przedmiot nie może być, tak? Także brzmi to całkowicie klasa, no nie? Kupujesz przedmiot, który tak na dobrą sprawę jedyne co, to może wzrosnąć na cenie, tak? Bo nie może spaść, może się tylko i wyłącznie utrzymać, albo można nim zyskać, tak? Także to jest całkowicie klawa inwestycja. Ty patrzysz na ten wykres i mówisz, a kuźwa, co są zawahania, no nie, jakieś tam groszowe sprawy i tak dalej. No dobrze, no ale popatrz z tej perspektywy, że jeżeli byś tutaj kupił za 3 grosze, a ty już byś sprzedał ten przedmiot za te 5 czy 6 groszy, nawet tak jak to miało miejsce, czy nawet jeżeli byś poczekał chwilę i sprzedał nawet za 7 groszy, uwaga, zrobisz ponad dwukrotność, tak? Wiadomo, trzeba jeszcze liczyć prowizję, więc troszeczkę mniej dwukrotność, ale dalej według mnie to jest całkowicie klawa inwestycja, tak? Jeżeli chodzi o dwukrotność, w ogóle o dwukrotność tego RMR, to naprawdę brzmi całkowicie dobrze i co prawda działamy na takich groszowych sprawach, ale one również mogą być bardzo profitowe. Jeżeli byś się zainteresował, jak możesz sprzedawać dużo przedmiotów na raz jednocześnie na Steamie, to będzie dla Ciebie również bardzo, bardzo opłacalne, tak? O tym na pewno warto nawiedzić. A później, jeżeli chcesz po prostu skashoutować kasę, o tym też nagrałem dawniej filmik, możesz go sobie łatwo znaleźć na YouTubie, jak po prostu potem jeszcze, jeśli ma bardzo dużo skinów, jak to w najkorzystniejszy sposób po prostu później jakoś tam spieniężyć, wymienić na realną gotówkę. Także to jest też ciekawa opcja.
Co jeszcze tutaj mogę powiedzieć o RMR-ze? Tutaj są jeszcze dwie ciekawe naklejki. Pierwszą z nich jest NIP, czyli naklejka no dość takiej znanej organizacji. Myślę, że każdy, ktokolwiek słyszał o Counter-Strike, ktokolwiek wie, co to esport, no to na pewno słyszał o organizacji, jaką jest Ninjas in Pyjamas. Możemy zobaczyć, że te naklejki swoje piki cenowe również miały dość podobne, czyli takie powiedzmy sobie 10, właśnie 12 groszy najwyższe piki. I to, co się działo na przestrzeni ostatniego tygodnia, również możemy zobaczyć zjazdy do tej magicznej kwoty, jaką są 3 grosze. Tak, możemy zobaczyć ten wykres cały czas tutaj sobie jakoś tam płynie. Cały czas mamy takie wahania na poziomie od powiedzmy do sobie tych 3 do tak 5-6 groszy, jeżeli chodzi o ten przedmiot. Przypomnę, jest to naklejka NIP właśnie zwykła, papierowa. Za tym idzie, według mnie to jest całkowicie klawa opcja. Może po prostu nie na zasadzie, że teraz po oglądnięciu tego filmu wchodzisz, stwierdzasz, że kupujesz jakiś za 5 groszy, biorę za 5 groszy, tylko po prostu poczekaj, monitoruj rynek. Zobacz, że w momencie, kiedy ta naklejka teraz kosztuje 6 groszy i tak na dobrą sprawę, jeżeli byś ją kupił za te 3 albo nawet za te 4 groszy, no to już może być całkowicie procentowo wyjdzie naprawdę klawy profit z tego, po odliczeniu oczywiście wszystkich podatków i tak dalej, i tak dalej. Z tym jest trochę pieprzenia, bo trzeba to wszystko wymienić i tak dalej, i tak dalej. Mówię, operujesz wieloma przedmiotami, a nie jednym. Wiem, że to jest trochę mniej komfortowe, ale jeżeli masz czas, może to być dla ciebie dość dochodowy biznes, tak? Zobacz, że te wahania cenowe są praktycznie z godziny na godzinę w ciągu jednego dnia. Tutaj też polecam ci mój filmik, w którym to mówiłem, jak na rynku Steam na ogół się rozkładają ceny, jeżeli chodzi o rozkład taki dzienny, tygodniowy albo miesięczny, tak? Jak na ogół się kształtują te trendy i tak dalej. Jeżeli dołożysz wiedzę z tego filmu, będziesz wiedział, że właśnie w ciągu jednego dnia, w ciągu jednej doby możesz kupić przedmiot najtaniej za tym właśnie, tak jak to mówię, 3-4 grosze, a sprzedać najdrożej, czyli 5-6 groszy, tak? Zobacz sobie, że to jest procentowo około 30% i na takie profity czasami naprawdę niektórzy długo czekają, tak? Przypomnę, cały czas bazujemy na przedmiotach z RMN, które są ogólnie dość owiane taką niezbyt ciekawą sławą i o tym na pewno nie możemy zapominać, tak? Co jeszcze warto powiedzieć, to to, że oprócz tych naklejek jeszcze jest jedna, która mi się rzuciła w oczy, była to chyba Furia, jak dobrze pamiętam, Furia to wychodziła dość dobrze, Heroic wychodziło dość dobrze i uwaga, pierwsze holo, które tutaj możemy zobaczyć, nie jest wcale aż tak daleko, będzie to prawda holo oczywiście Evil Genius, jak możemy sobie zobaczyć, tutaj za 10 groszy już mamy najtańsze holo, potem oczywiście już na plecach mamy 100 Thieves, czy 10 groszy za holo, czy to jest duża cena? Według mnie nie, według mnie to jest cena, na którą jeszcze tak na dobrą sprawę się zaczynają jakieś tam papierowe naklejki. Możemy zobaczyć, że ona nawet dochodziła do 23 groszy wcześniej, potem oczywiście już po promocjach i tak dalej, i tak dalej, po wycofaniu tej promocji i możemy zobaczyć, patrząc na ostatni tydzień, że tu również są mega spadki. No nie mówię o tym rekordowym do 5 groszy, bo tutaj to ktoś grubo przysmażył, ale jak możemy zobaczyć takie 7, może nawet 6, myślę, że takie 7 groszy jest jak najbardziej realne. Przypomnę, 7 groszy, a ten przedmiot obecnie kosztuje 10 groszy. Tak na dobrą sprawę w ciągu jednej doby można zrobić naprawdę ładny biznes. Pozwolę sobie jeszcze tutaj przypomnieć, co powiedziałem na początku. Dużym plusem tej inwestycji jest to, że tak na dobrą sprawę nie może on polecieć w ogóle niżej. Jeżeli bazujesz na tych przedmiotach, które tak jak to pokazywałem Ci tutaj, jesteś w stanie wyłowić nawet za te 3 grosze, to po prostu wtedy żywcem nie ma, po prostu nie ma możliwości fizycznej, żeby to po prostu było wystawione za tańszą kwotę na markecie Steam. Także jeżeli coś takiego będziesz w posiadaniu takiego przedmiotu, którego kupisz najtaniej jak się tylko da, no to możesz tylko i wyłącznie na tym zyskiwać. Także według mnie to jest całkowicie klawa opcja do rozważenia. Rozważ to sobie, pomyśl sobie, ja tylko Ci oczywiście daję jakąś wskazówkę, możesz się tym zainspirować, możesz też nie. Do tego weź pod uwagę, że za niedługo jest duża szansa na promocję związaną właśnie ze Sztokholmem, gdzie wiadomo, tak jak to widzimy na przykładzie ostatnich lat, jeżeli wchodzi promocja na najnowszy major, no to te starsze troszeczkę jeszcze tracą ten na wartości, tak? Także jest też szansa, że wtedy po prostu te niektóre naklejki bardziej sobie podupadą na cenie i wtedy po prostu możesz snajpić również takowe przedmioty, tak? Weź pod uwagę, że tutaj, żeby kupić wiele tych przedmiotów, nie musisz wykładać dużej kasy, to są sprawy naprawdę groszowe, więc możesz na sprawę za kilka złotych kupić setki, jak nie tysiące tych to przedmiotów.
Także to jest, myślę, dla Ciebie fajna opcja, gdyż jak na dobrą sprawę będziesz miał taką lokatę, jeżeli na przykład rozważasz to właśnie, żeby poczekało one kilka lat, myślę, że może to nie wyjść całkowicie źle, także polecam po prostu monitorować rynek, po prostu trochę snajpić, jeżeli coś się pojawi ciekawego, po prostu mieć przygotowaną gotówę, uderzać, no i na tym korzystać.